W zeszłym roku mieliśmy premierę nowej Vespy GTS. Widzieliście na naszym kanale z Korei w tym roku premierę Vespy GTV 946, a przed Wami nowa Primavera. Silniki takie jak w poprzednich Primaverach, czyli 50, 125 i 150 cm3. Jest też wersja elektryczna. Najfajniejsze jest to, że ten najmocniejszy silnik 150 cm3 ma 14 koni, więc ten skuter naprawdę potrafi już być po prostu mobilny, nie tylko w mieście. Widzicie na pewno, że mamy nowy klosz z przodu, nową rampę, oczywiście w pełni diodową, nowe felgi pięcioramienne, bardzo charakterystyczne dla Vespy, również w tych większych modelach. Co możemy wymagać od Primavery? Na pewno będzie to skuter, który spełni oczekiwania tych, którzy chcą mieć bardzo uniwersalny pojazd do jazdy po mieście na co dzień, w każdych możliwych sytuacjach. Jeżeli chcecie być szybko w różnych miejscach, to Primavera Wam w tym pomoże. To także jest dość lekki i niski skuter, więc będzie dla tych drobniejszych jeźdźców bardziej przystępny. Jeżeli macie o niego więcej pytań, koniecznie dajcie znać w komentarzach, dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał Moto Mio i widzimy się w kolejnych filmach.